Nie podrabiam stylu, szczylu, jestem zwykły chłopak. Łaki chcą mnie zajść od tyłu, jak ich spotkam, będę kopać. Nie wiem, kto ich chował, jebane pizdy zera. Jakbym miał Glocka, to bym kurwa ich wyszczelał. Wiele rzeczy się wie, nie trzeba nawet gadać. Ważny jest slang, Gypsy Gang nim sprawnie włada. Nie jeden farbowaniec grubo się przeliczył. Jebał go pies, 60 też się tyczy. Nie masz charakteru, to się nie wpierdalaj. Niby normalni, a zasady niczym mafia. Dragi nie zabawka, nie jeden się już porył. Nawet zwykła trawka robi dziury, lepiej pomyśl. Umiar rzecz ważna, co za dużo to niezdrowo. Oprócz zabawy też masz życie całkiem obok. Jeszcze jedno kolo, nie wstydem się najebać. Wstydem chlać na umór, gdy masz dziecko, poznaj schemat. Często nie jest lekko, trzeba umieć się zachować. Zawsze do przodu, nigdy po trupach. I nie woź się jak Tupac, bo skończysz tak samo. Wystarczy jedna kulka, nie żyjesz, sayonara. Myśl mordo, co robisz, inaczej czeka kara. Życie nie zabawa, nieraz trzeba się napocić. Nie wiesz, o co chodzi, to lepiej się dowiedz. A jak nie, to się kurwo powieś. Ej. Kocham pisać wersy, robię niezły Meksyk. Rozpierdalam po raz setny, mam przekaz dla ulic, nie dla żuli. Musisz radzić sobie, mordo, żyjesz w dżungli. Nie uważasz, to cię potną, potrafią ranić mocno. Jesteś nierobem, obyś trafił pod most. Życie nie jest proste, nie ma kurwa lekko. Robisz jakiś postęp lub jesteś kaleką. Nie każdy jest posłem, by zrobić hajs na lewo. Nie bądź osłem, wyciągnij wnioski z tego. Gdzie lekka to ryzyko, większość trafia za kraty. Nie ma nic za friko, mimo że masz trochę papy. Nie zawsze jest cacy. Hegemon, Gypsy Gang, właśnie tak, rozpierdol na max, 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 max. Mam przekaz dla ulic, nie dla żuli. Może cię to wkurwi, żulu.